Hej, do ciebie mówię. Konstytucja RP gwarantuje każdemu prawo do ochrony zdrowia. Władze publiczne mają obowiązek zapewnić obywatelom równy dostęp do świadczeń opieki zdrowotnej finansowanych ze środków publicznych, niezależnie od ich sytuacji materialnej. Dodatkowo władze publiczne są zobowiązane do szczególnej opieki zdrowotnej dla dzieci, kobiet ciężarnych oraz osób z niepełnosprawnościami i osób w podeszłym wieku. Władze publiczne powinny również wspierać rozwój kultury fizycznej, zwłaszcza wśród dzieci i młodzieży. To ja idę pobiegać.
Chcesz znać konstytucję? <laughs> Zasubskrybuj nasz kanał.